Witam na kanale Alkoholowe. Dzisiaj potestujemy miksy do drinków. Jest to temat w Polsce dość świeży. Z tego typu produktami spotkałem się jedynie w Stanach. W Polsce były do tej pory pod postacią gotowych miksów alkoholowych, które zwykle smakowały sztucznie. Na początek nowoczesny klasyk, czyli Pornstar Martini. Mieszanie każdego miksu wygląda tak samo: 40 alkoholu, lód i 1/3 butelki miksu. Po lewej stronie wykonuję ten koktajl w sposób tradycyjny, a po prawej przy użyciu gotowego miksu. Jak widzicie, ten po prawej zrobiłem o wiele szybciej, z wiadomych względów i myślę, że może być to dobry argument za tym, żeby używać tego na imprezach, kiedy mamy na przykład gości i nie mamy czasu siedzieć długo w kuchni i robić drinki. Warto również te miksy schłodzić przed użyciem, wtedy nie pójdzie wam aż tak dużo lodu, bo się nie będzie tak rozpuszczał. Na początek spróbuję drinka zrobionego tradycyjnie. Pornstar Martini generalnie jest słodko-kwaśne. Użyłem tu półtora kawałka świeżej marakui, a prawdę mówiąc nie czuć jej aż tak mocno. Przejdźmy teraz do miksu. Tutaj o wiele mocniej czuć marakuję. W ślepym teście moja żona wybrała drink z miksu jako lepszy. Kolejne drinki będę testował pojedynczo. Kolejny miks nazywa się Zielono Mi i jest to ich wersja drinku Basil Smash. Moim głównym problemem podczas robienia tego koktajlu w sposób tradycyjny jest to, jak dużo bazylii trzeba zużyć, żeby zrobić jeden koktajl. Także tu mają przewagę. Smakowo czuć, że jest to podobne, może minimalnie mniej intensywne niż na prawdziwej bazylii. Czas na Cosmopolitan. Jest to raczej damski drink. Generalnie nie jestem zbyt wielkim fanem Cosmo, ale kiedyś robiłem go dość często. I główny problem, jaki zawsze miałem, to znalezienie dobrego soku z żurawiny. Sprawdzamy miks. Smakuje ok. Brakuje mi trochę posmaku pomarańczy z likieru. Teraz chyba najbardziej popularny drink w Polsce, czyli mojito. Z tym koktajlem jest podobnie jak z Cosmo, nigdy nie byłem wielkim fanem, choć w przeszłości robiłem go dużo. Tutaj smak też ok, wydaje mi się, że dużo zależy od tego, jakiego rumu użyjecie. Teraz koktajl troszkę mniej popularny w Polsce, penicylina. Oryginalnie składa się z whisky Islay, czyli takiej bardzo dymnej, ze zwykłej szkockiej blended, miodu z imbirem i soku z cytryny. Sprawdźmy, jak smakuje ten z miksu. Jest ten charakter, jest ten smak, aromat dymny. Osobiście zrobiłbym go bardziej pikantny i dymny, ale generalnie smakuje bardzo spoko. Na koniec drink typu tiki, zombie. Niestety pod ręką nie miałem klasycznego kubka do tiki, dlatego zrobimy to w szklance. Popularność drinków tiki w Polsce rośnie, ale nadal ciężko je znaleźć. Tym bardziej, że większość przepisów bazuje na alkoholach ciężko dostępnych. Zwłaszcza w Polsce, gdzie większość tego typu rzeczy musimy kupować przez internet. Także tutaj przewaga tego miksu. Smakowo jest coś w tym takiego ciekawego. Ciężko powiedzieć co. Jeżeli miałbym go poprawiać, dodałbym albo orszady lub likieru typu chartreuse. Największą zaletą jednak chyba jest cena. Za dyszkę macie bazę do 3 drinków i tak naprawdę dokupując alkohol macie gotowe koktajle. Zachęcam, abyście spróbowali sami i ocenili, jak wam smakuje. W opisie podaję link do sklepu, gdzie możecie je zamówić. Macie też tam kod zniżkowy ode mnie. Dajcie łapkę w górę, zostawcie suba i do zobaczenia.